Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z cyklu Partie Mistrzów Świata. Dziś Borys Spasski. Borys Spasski, jeżeli Kasparow był trzynastym, Karpow dwunastym, Fischer dziesiątym mistrz świata. Dziesiąty mistrz świata świetnie grywał już w połowie lat pięćdziesiątych, a mistrzem świata został w sześćdziesiątym dziewiątym roku, wygrywając mecz z Petrosjanem. W sześćdziesiątym szóstym przegrał pierwszy mecz, dopiero, jak to mówią, za drugą próbą mu się udało. I świeży mistrz świata, rok koło, nie, świeżo mistrz świata gra w meczu Ros-, Związek Radziecki, chciałem powiedzieć Rosja, reszta świata. Reszta świata, czyli najlepsi szachiści całego świata, którzy nie mieszkali w Związku Radzieckim. No takie, takie można zgadnąć, czy reszta świata była lepsza od Związku Radzieckiego. Była lepsza na pierwszych czterech szachownicach, ale na szachownicach od piątej do dziesiątej była gorsza i tam minimalnie ustąpiła. Na pierwszej szachownicy zagrał Larsen. Do tej pory nie wiadomo dlaczego. Bardziej zasługiwał na to Robert Fischer, ale Larsen postawił sprawę na ostru noża, na ostrzu noża i Fischer ustąpił. Do tej pory nie wiadomo, jakie argumenty zaważyły. Fischer ustąpił, zagrał na drugiej szachownicy. Może nie chciał z Larsenem jako z pretendentem się kłócić. Rok później w półfinałowym meczu pretendentów wygrał z Larsenem sześć do zera i złamał Larsena na amen. Przedtem pokonał sześć zero Tajmanowa i Tajmanow też już się nie podźwignął. Na, krytyka w Związku Radzieckim była straszna, jak on mógł z Fischerem przegrać sześć do zera, chociaż walka była bardzo, bardzo wyrównana i Tajmanow dostał olbrzymie wsparcie teoretyczne i w sycylijskiej białymi, i w królewsko-indyjskiej, znaczy sycylijskiej czarnymi, i w królewsko-indyjskiej białymi, ale to tak jakoś poszło. Więc ta partia była wyjątkowo prestiżowa, najlepszy szachista Zachodu gra białymi. W drugiej rundzie to się grało po cztery partie. Tam nie było przesuwania szachownic, zawodnik rezerwowy mógł wchodzić na jedną szachownicę i Spasskiego w jednej partii zastąpił Leonid Stein. No, Spasski może świętował, nie wiadomo. B trzy. Tu dokładniej lepiej jest zaczynać od skoczek F trzy, bo nie ma ruchu E pięć. Po B trzy Spasski zagrał E pięć i zastosował najlepszą taktykę blokady czarnych pól przeciwko oskrzydleniu czarnopolowego gońca szybkim. C cztery. Teraz powstaje odwrócona, zamknięta sycylijska.
Co by nie mówić, Spasski białymi przeciwko sycylijskiej wielokrotnie stosował zamknięty system z olbrzymim powodzeniem. Dopiero po iluś próbach i latach Jefim Pietrowicz Geller pokazał, jak z tym walczyć. Larsen sobie nie poradził. To już tak wybiegam w przyszłość. Skoczek F trzy, E cztery. Prowokacja. Gonimy konisia. Stępem wyprowadzamy gońca i otwieramy gońca. Widzimy, że czarny ma szybszy rozwój. Otworzyła się linia D. Odbił wyjątkowo od centrum. Z tej przyczyny, żeby otworzyć gońca i otworzyć linię D. Wyprowadził gońca. Wzmocnił punkt E cztery i zroszował w drugą stronę. Partia jest już potwornie trudna dla białych. Potwornie. Natomiast Spasski nie zrobił jeszcze żadnych genialnych ruchów. Genialne ruchy będzie robił. Zrobił najnormalniejsze, najnormalniejsze ruchy na świecie. Larsen tak zaszalał. Larsen był wybitnym szachistą. Dużo nauczył się od mieszkającego w Danii wcześniej Arona Nimzowitscha. Można powiedzieć, że na jego kulturze szachowej się wychował. Takie panują opinie. F cztery. Koszmarny ruch. Być może liczył na bicie w przelocie. I teraz możemy zakombinować jak Spasski. Możemy zakombinować jak Spasski. Czas minął i zrobił naskok konisia. Koniś grozi po goniec bije trzy przyjść na E trzy, napaść na hetmana, na pionka G dwa. Pozycja czarnego króla, znaczy białego monarchy jest smutna, a jedyna rozwinięta figura goniec strzela gdzieś, gdzie nie, <laughs> nie ma sensu, bo jak weźmie piona, otworzy się jeszcze linia G. dziesięć ruchów, pozycja ciężka. Po hetman C jeden, wieża H G osiem, G pięć, Spasski by sprół, sprółby. Larsen robi ruch, który definitywnie przegrywa. To jest w ogóle nieprawdopodobne. Jedenasty ruch. Pozycja białych jest kompletnie przegrana, forsownie przegrana. Zaczynają się dożynki i tu sprawiam Państwu przyjemność. Proszę wygrać tak, jak tego dokonał Borys Spasski. Hop!
A, tu trzeba. Hop, leci zegar. Borys Spasski dokonał oceny pozycji. Zauważył słabe pola. Zauważył przewagę w centrum. Zauważył króla w centrum. Zauważył figury źle stojące, gońce strzelające, konia atakującego, hetmana wpadającego na H cztery i ocenił, że otwarcie linii H będzie początkiem planu i wpadnięcie figurami z tej strony. Dlaczego? No bo tu są skupione figury białych, a tu ich nie ma. Dlatego zagrał H pięć, H trzy. No jeszcze raz zakombinujmy. Zagrał H cztery. To jeszcze chcę pokazać, co by było, gdyby białe przyszły skoczkiem na C trzy. Proszę bardzo, kombinujemy. Co Spasski przygotował na skoczek C trzy. Ano przygotował wieża D dwa i zachęcam do samodzielnej analizy. Wracamy do partii. H trzy to już wymyśliliśmy. H cztery. Teraz nie było dobrze, goniec G cztery. Wieża H dwa z wygraną. Na przykład na wieża G trzy, hetman H cztery. A tu grozi, grozi, grozi huknięcie gońcem na E trzy. Dużo grozi. Po H cztery, H G cztery, H G cztery, wieża G jeden. I znowu kombinujemy jak Borys Spasski.
Przyznam się, że kiedy pierwszy raz jako młody człowiek oglądałem tę partię z książki o tym meczu, to to posunięcie sprawiło mi największe kłopoty. Hop. Teraz ciut lepsze było wieża G jeden, ale też się pozycja sypie i pion dochodzi. Na G dwa zagrał wieża G jeden. Szach in szach, tu nie ma co kombinować, to było łatwe. Więc ten zagrał wieża F jeden. I szach in szach. Król odszedł. Dorobił hetmana i poddał się. Partia obiegła całą prasę światową, nie tylko szachową. Mistrz świata pokonał najlepszego zawodnika nieradzieckiego w siedemnaście posunięć. W siedemnaście posunięć. Coś tu pokażę do końca. Tu, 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 tu. A po goniec E dwa od razu tu. Pokazał, pokonał. Nieprawdopodobny. Spasski, jak wiemy, był wybitnym szachistą. Trochę miał pecha, trochę z opóźnieniem <laughs> został mistrzem świata i, i trochę z przyspieszeniem przestał nim być. Ale wróćmy do pozycji. B trzy. Ruch słabszy, ale on nie przegrywa. Goniec B dwa, C cztery. No jeszcze tak. Jeszcze tak. Tutaj skoczek F trzy. Skoczek F trzy to jest skandaliczny ruch. Fischer na przykład grał E trzy z Ulfem Anderssonem podczas olimpiady w Siegen i grał tak z Tukmakowem E trzy. W tej pozycji białym E trzy, czyli to grał. No, skoczek F trzy, gonimy. Gonimy. I tu bardzo ważna rzecz, odbijamy nie do centrum, tylko wyjątk, bardzo rzadko odbijamy nie do centrum, odbijamy, chociaż w niektórych hiszpańskich odbijamy pionem D, otworzyła się linia D. Jak, jak widzieliśmy, linia D miała bardzo istotne znaczenie dla wyniku partii.
Otworzyła się przekątna dla gońca. E trzy. Naturalny ruch goniec F pięć. Żaden geniusz. Hetman C dwa, hetman E siedem. Spasski rozwinął figury. Tu zafiksowana słabość D dwa, D trzy. Ruch koszmarny. I teraz dopiero zaczął Spasski grać fantastycznie. Znaczy, no, tu grał bezbłędnie, natomiast teraz gra bardzo twórczo i to nie są łatwe ruchy do znalezienia. Skoczek G cztery. Dostrzegł, że skoczek istotnie atakuje. Dostrzegł, że po H trzy też zagra H pięć, czy tam coś, czy hetman szach. Zasłona. I to już jest przegrana. To jest przegrana. jedenaście ruchów przegrało. Ocenił te słabości. Otwiera linię H, konsekwentnie otwiera linię H, konsekwentnie otworzył linię H. Tu widzimy, że pion G trzy też temu królowi o, dbie ra ważne pólko. Wieża G jeden, kombinacja, kolejne twórcze posunięcie i podziękowanie. Coś nieprawdopodobnego w siedemnaście ruchów. Nic. Zachęcam do oglądania wszystkich filmów, również następnych. Dziękuję za uwagę.